Wiosna.
Wszystko rośnie.
Wszystko się mnoży. O, aż 5 gratulacje, panie doktorze.
A, to nie tylko moja zasługa.
Koledzy pomagali?
Wiosenne rozmnożenie prezentów. Zamów Neostradę lub Funpack i wybierz gadżet za złotówkę.
Nic nie zaskoczy tego, kto widział niskie ceny w Biedronce.
Smaki zachowują moc, jeśli są zamknięte. Wymyśliłem więc genialny sposób na kurczaka z patelni. Mieszanka aromatycznych, grubo siekanych ziół i torebki do smażenia, w których zamknę całą moc smaku. Mówiąc bez owijania, to najlepszy kurczak, jakiego jadłem.
Nowy Knorr Fix, soczysty kurczak z patelni. Z torebkami Jan niezbędny.
Aniu, co robisz?
Telewizja z niego żadna, więc chociaż ozdabiam.
Ależ kochanie, wymieniłem nasz dekoder DVB-T na nowy satelitarny.
Dla Ciebie również naziemna telewizja cyfrowa to za mało? Przyjdź i wymień dekoder DVB-T na satelitarny. Zyskaj aż 50 kanałów dla całej rodziny, a w nich więcej filmów, sportu i bajek. Przez pół roku bez opłat. Potem już od 14,90. Cyfrowy Polsat. Tak wiele za tak niewiele.
Człowiek wieki zmaga się z naturą. I jak wyrośnie trawa, trzeba najechać 1000-watową kosiarką. A jak banan, trzeba zjeść. Uwaga na skórkę, może się mścić bestia. Kupuj taniej w Tesco.
Jakieś pomysły na obiad?
Mama to zawsze ma pomysł. O!
Pomysł na rolatki schabowe w sosie pomidorowym.
Nowy!
Schab jest, szynka i ser?
Obecne!
Rozbijemy schab, położymy ser i szynkę, zawiniemy. Pomysł na zmieszamy z wodą. Zalejemy rolatki, zapieczemy i gotowe.
Nowy pomysł.
Wyrolowaliśmy tatę. <laughs> Winiary pomysł na obiad każdego dnia.
Czyli tak jak zawsze, tak?
Umowa minutowa liczona w minutach rozmowy.
Przepraszam, jestem sekretarzem stanu ducha abonenta, wnoszę poprawkę.
Jestem poprawką, mówiącą, że każda minuta przybliża do nowej promocji telefonu.
No przecież to jedno z drugiego wynika. Wielka mi poprawka.
No nie wiem, czy panu to wynika.
Bo pan jest wnikliwy.
Wynika tak pan, no.
No.
A co by pan sugerował?
Proszę, no poprawka jak poprawka, innej panu nie wniosę.
Ale jestem zadowolony z poprawki.
Umowa minutowa. Każda wydzwoniona minuta przybliża cię do nowej promocji i telefonu. Tylko w Plusie.
Przyjrzyjmy się bliżej nowej Skodzie Fabia. Nowe światła tylne.
Nowe alufelgi, nowa osłona wlotu powietrza, nowe światła przeciwmgielne, nowe wzory tapicerek, nowa deska rozdzielcza i kierownica, elektryczne lusterka. A czujnik parkowania? To teraz standard. Nowa Skoda Fabia, jeszcze ładniejsza, jeszcze bardziej funkcjonalna. Skoda, przemyślane rozwiązania.
Zakręcona piłka leci tam, gdzie chce. Tu odbije się, a tam otoczy, nie złapiesz jej. Piłka zmyłka, piłka zmyłka, Krychu z cykorem i psotek z wizorem. Piłka zmyłka, piłka zmyłka, Krychu z cykorem i psotek z wizorem. Szalona piłka zmyłka, nigdy nie wiesz, w którą stronę poleci.
Zabawki z EP. Wielka frajda.
Jeszcze ciastka.
Miśka nie policzyłam.
Co?
Dametkę to zarejestruję.
Ile? Wow, Plusz, ale ty jesteś giga!
O, a gdzie ja mam tę metkę?
W d***ie.
<laughs>
Zarejestruj się i zgarnij 50 giga i 500 zł. Tylko teraz Plusz jest tyle wart. Plusz bez konsekwencji.
Polub nasz.
Cześć! Po treningu? Zapraszam Was na test nowego dania. Nowe danie, proszę bardzo.
Pożywne, kremowe, pyszne. 9 na 10 osób polubiło nowe danio. Nowe danio. Spróbuj i ty. O2. Serce internetu.
O, słodycze wyżebrać przyszła.
A propos słodyczy, taki szmat jechać, żeby jeść jakieś te takie tutaj? Skoro wiadomo, że dziecięcą radość najskuteczniej wzbudza nasze ptasie mleczko.
A pan jak bez obłupywania.
Bez obłupywania? Tak reprezentują państwo kraj, który dał światu ptasie mleczko?
Delikatna pianka oblana kruchą wedlowską czekoladą. Wedel. Poczuj dziecięcą radość.